Jeszcze? Już.
Chwała Bogu. Witam. Zapraszam, proszę na zwiedzanie, tak. Tutaj się będą takie fajne rzeczy dziać. To będą dwa pokoje takie dla 5 osób. Dla na pewno wspaniałych braci. Tu jest trzyosobowy pokój.
To się okaże.
<laughs> Tu jest trzyosobowy pokój, tam będzie dwuosobowy pokój, będzie łazieneczka jedna. To jest trójka, tak, tak.
A ty masz pozwolenia i uprawnienia na tą kamerkę?
Tak, tak.
Oczywiście.
Proszę, zapraszam, bo tu takich dwóch panów takich wynajęliśmy do murowania. Rok już robią ten komin, rok.
Wolontariuszy.
Rok.
A, jaki brzydki!
Rok.
O!
A tu jeszcze jeden taki pan tutaj, on Niagi, na niego mówią, Niagi-san.
Nijaki.
I to jest dwuosobowy pokój, to jest mój pokój.
Zbliżenia są konieczne.
Tego pana nie znacie, a nie musicie. Pomachaj, Adaś, do kamery, pomachaj. No, dlatego mówię, że 2 lata już stawiałem ten komin, tak? Tak mówiłem, czy rok? Tu jest łazieneczka, tak, dla dwóch osób. Będzie łazieneczka.
Ej, to jest...
Tu będzie kuchnia. Tak, fajna kuchnia. Kiedyś. A tam idzie taki stary pan, taki, który tu już się zasiedział. Wiele lat tu jest.
Marek,
I on jeszcze tu będzie wiele lat jako...
podnieś mi wkrętarki.
Ale my tu kręcimy dokument teraz, nam przeszkadza. Nie?
Dokument jest tej budowy, a to kręć, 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 bo to były zgliszcza i można było Powstanie Warszawskie kręcić. <laughs> Bezapelacyjnie.
Czy